Four. The dark side of the Force is a pathway to many abilities some consider to be unnatural.
What could you give me?
Everything.
Hej, hej! Pozwólcie, że w dzisiejszym odcinku wrócę do kwestii Snoke'a. Jedną z największych tajemnic, nad jakimi zastanawialiśmy się przy okazji premier kolejnych filmów trylogii sequeli, czyli epizodów siedem, osiem, dziewięć, było to, kim właściwie jest Snoke, czyli nowy dowódca Najwyższego Porządku. Tajemniczy i czuły na moc, choć nie nazywający siebie Sithem jegomość. Hipotez i teorii na temat tego, kim jest Supreme Leader, było sporo i nawet kilka z nich przedstawiałem na kanale. Zatem były już hipotezy mówiące o tym, że Snoke to Vader, który w jakiś tam sposób przeżył, czy że Snoke to Mace Windu. Jeśli was to interesuje, to karta do filmu o jednej z takich teorii znajduje się na górze po prawej stronie. Ale czy być może dostaliśmy właśnie kanoniczne potwierdzenie jednej z teorii? Zapraszam na film. Mam wrażenie, że obecnie dzieła spod znaku Star Wars dążą do tego, aby nieco naświetlić nam dwie tajemnice wprowadzone przez sequele. O pierwszej już powiedziałem. Szukamy odpowiedzi na pytanie, kim jest Snoke. Drugie pytanie brzmi, jak imperator Palpatine przeżył i jaki ma związek z klonowaniem. Oczywiście najwyraźniej obydwie te tajemnice są ze sobą powiązane. Jak widzieliśmy w jednej ze scen w drugim sezonie Mandalorianina, pozostałości Imperium pracowały nad klonowaniem i chyba nie będzie spoilerem, jeśli powiem, że w jednym odcinku przygód Dina Djarina widzimy jakby komory ze zdeformowanymi Snoke'ami. Jest to oczywiście pokazane nie wprost i pozostawia spore miejsce do domysłów, ale najwyraźniej autorzy serialu coś nam starają się między wierszami przekazać. Pytanie, na które teraz nie odpowiem, jest takie, jakie Moff Gideon z Mandalorianina oczywiście miał związki z Imperatorem. Nie muszę chyba dodawać, że generalnie zainteresowanie pozostałości Imperium małym Grogu najwyraźniej wiąże się w ten czy inny sposób właśnie z klonowaniem. Idąc dalej w rozważaniu, można wyciągnąć wniosek, że i najnowszy serial, czyli Bad Batch, też nas troszeczkę prowadzi w tę stronę. Mamy w nim wszak Omegę, która w jakiś sposób jest szczególnym klonem. Kto wie, może też jest w jakiś sposób związana z wyjaśnieniem tajemnicy powrotu Palpatina i powstania Snoke'a? Obecny kanon Star Wars mówi wprost, że Palpatine miał plan na wypadek swojej śmierci. Jednym z elementów tego planu była operacja Popiół, pokazana w kampanii single player gry Battlefront dwa. Polegała ona na tym, że planety wierne początkowo Imperium i ważne dla Imperium miały zostać zniszczone, aby pokazać, że pomimo śmierci Imperatora żadne miejsce w galaktyce nie jest wystarczająco bezpieczne.
To tak w bardzo, bardzo dużym uproszczeniu. Operacja Popiół była częścią planu awaryjnego Palpatina, przygotowanego przez samego imperatora, tak jak powiedziałem, na wypadek swojej śmierci. Obecne kanoniczne dzieła starają się nam pokazać, że to pośrednio właśnie z tego planu awaryjnego wyrósł potem First Order i to dzięki niemu doszło do wydarzeń przedstawionych w sequelach. Palpatine bowiem najbardziej obawiał się utraty władzy, a jego największym marzeniem było stać się nieśmiertelnym Sithem. Tego właśnie poszukiwał w ciemnej stronie mocy. Nieśmiertelności. No i tym właśnie skusił Anakina Skywalkera, że będzie mógł zachować od śmierci osoby, na których mu najbardziej zależy. Jego plan awaryjny zakładał, że najwierniejsi dowódcy udadzą się na zewnętrzne rubieże i tam rozpoczną budowę nowego, silniejszego i pozbawionego wielu wad pierwowzorów nowego imperium. Tam też, na planecie Exegol, sam Palpatine, który w jakiś sposób przeniósł swoją jaźń do klona, ale klon ten okazał się zbyt słabym pojemnikiem na potęgę imperatora, może kontynuować pracę nad ulepszeniem technologii klonowania. Co więcej, owocem tych eksperymentów jest pośrednio Rey, która, jak wiemy, jest córką, no, zrodzoną już w tradycyjny sposób, ale z klona Palpatina. I ze wszechmiar nadaje się doskonale do pełnienia roli, jakiej pożądał Palpatine, czyli swego rodzaju, jakkolwiek paskudnie by to nie zabrzmiało, pojemnika na moc tego Sitha. Tutaj musimy się na chwilę zatrzymać. O ile epizod dziewiąty nie mówi nam wprost, czy Palpatine chciał, aby Rey zasiadła na tronie Sithów jako ona sama, czy chciał przejąć jej ciało i wykorzystać ją jako nośnik dla swojej jaźni, tak możemy być w zasadzie pewni, że chodzi o to drugie rozwiązanie. Jak powiedziałem przed chwilą, imperator najbardziej pragnął nieśmiertelności, czyli przenoszenie siebie z nosiciela na nosiciela jak najbardziej spełniało to marzenie. Jest w zasadzie ideą powstałą jeszcze w legendach, w sensie imperatora, który przenosi się do nowych ciał. Ale o legendarnym klonowaniu imperatora i jego nowych ciałach pogadamy sobie kiedy indziej. No dobrze, ale gdzie w tym wszystkim jest Snoke? Jak sam Palpatine powiedział w epizodzie dziewiątym, to ja stworzyłem Snoke'a. I od tej pory właśnie fani zastanawiają się, no czyim klonem jest Snoke? W Rise of Skywalker widzieliśmy kadzie z nieudanymi eksperymentami klonerów. Wyniki tych eksperymentów, no, przypominały Snoke'a. Podobnie, jak już wspomniałem, było w Mandalorianinie, który dzieje się wiele lat wcześniej. Hipotez, czyim klonem jest Snoke, jest kilka. W jednym z komiksów serii Darth Vader widzimy także eksperymenty Imperatora z klonowaniem i podobne komory, w których są jakieś zdeformowane istoty, no przypominające Snoke'a. Akcja tego komiksu dzieje się po wydarzeniach epizodu piątego. W tym komiksie widzimy też, że Imperator wszedł w posiadanie odciętej ręki Luke'a Skywalkera, która została gdzieś, że tak powiem, zgubiona w mieście w chmurach. Czy zatem Snoke jest klonem Luke'a Skywalkera? Hm, to możliwe. Niemniej na oficjalnej stronie Star Wars pojawił się ostatnio artykuł stworzony przez członkinię Lucasfilm Story Group, w którym pada zdanie First Order led by one of Palpatine's evil duplicates called Snoke. Czyli że wprost jest powiedziane, że First Order było rządzone przez duplikat Palpatina, przez zły duplikat Palpatina. Czy to tylko takie wyrażenie, czy naprawdę coś jest na rzeczy? Przypomnę tylko, że informacja pochodzi z oficjalnej strony Star Wars kropka com i została podana w artykule napisanym przez członkinię Story Group, czyli ekipy, która ma za zadanie pilnować jednolitości kanonu. Czy zatem w tym jednym zdaniu kryje się jednoznaczna odpowiedź na pytanie, kim jest Snoke? Czy Snoke jest klonem Palpatina? Widziałem gdzieś teorię, że to może być prawda, ale niekoniecznie cała prawda i fakty są nieco bardziej skomplikowane. Palpatine miksował D N A, aby stworzyć najlepszy nośnik dla swojej jaźni. To odpowiada na pytanie, dlaczego klon Palpatina, ojciec Rey, nie jest szczególnie podobny do Imperatora. Owszem, widzimy go przez sekundę w epizodzie dziewiątym, ale nawet takie pobieżne zerknięcie wystarcza, aby widzieć, że klon do pierwowzoru nie bardzo podobny. Stąd też Snoke jest najpewniej klonem powstałym z D N A kilku dawców. Samego Palpatina może też wzięto coś z Baby Yody i z ręki Luke'a. I ten klon jest stworzony, by być najsilniejszym w mocy, jak to tylko możliwe. Okazało się, że ten jeden egzemplarz jest nawet sprawny, choć no z blizną na twarzy i nie bardzo nadaje się z jakiegoś powodu na nośnik jaźni Imperatora. Ale Palpatine być może z pomocą magii Sithów tchnął w niego życie i stworzył istotę, której zadaniem było dowodzić First Order i namieszać jak najbardziej w galaktyce, niszcząc ruch oporu i znajdując Rey i Bena Solo, aby no, potem ułatwić powrót Palpatina. Palpatine potrzebował jeszcze trochę czasu, ale wzrastająca w mocy Rey już mu tego czasu mogła nie dać. Oczywiście Palpatine potrzebował czasu na kolejne eksperymenty z klonowaniem. Trzeba było znaleźć Rey i przekabacić jak najszybciej na ciemną stronę mocy. Pamiętacie przecież zdanie z epizodu siódmego. Coś się przebudziło. Najwyraźniej być może to zdanie było na temat Rey. Zatem czy to możliwe, że poznaliśmy jeden niewielki element tożsamości Snoke'a dzięki wpisowi na stronie star wars kropka com? Czy można uznać ten artykuł za kanon? No tutaj odpowiedź jest no jakby trochę negatywna, bo to w końcu tylko artykulik na stronie, a nie dzieło fabularne, a tylko takie wliczają się do kanonu. Niemniej coś jest na rzeczy i przyznacie, że Snoke będący miksem D N A różnych czułych na moc istot, w tym w znacznej mierze samego Palpatina, to byłoby coś ciekawego. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli materiał wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod filmem i kliknijcie guziczek subskrypcji. Już całkiem blisko do stu tysięcy subów. Byłoby mi bardzo miło też, gdybyś wsparł Bibliotekę Ossus finansowo. Można zostać wspierającym przez YouTube'a oraz przez serwis Patronite. Warto, filmy na kanale powstają dzięki wsparciu widzów. Wpadnijcie też na Discorda i na grupę Rycerze Ossusa na Facebooku. Tymczasem uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.